Witaj, Duchu Światła, który teraz towarzyszy tej wiadomości. Przygotuj się na duchowe i głębokie objawienie. Wkrótce odkryjesz coś, co zmieni sposób, w jaki postrzegasz swoje miejsce zamieszkania, przestrzeń, w której żyjesz, a co ważniejsze, to, co ona oznacza na twojej duchowej drodze. To moment połączenia z boskim i energią wszechświata, która chce prowadzić twoje kroki z mądrością i miłością. Wszechświat, w swojej wielkości, przygotowuje każde wydarzenie z precyzją, a to, co zaraz zostanie ujawnione, jest bezpośrednim odzwierciedleniem tego. To, co zaraz usłyszysz, nie jest tylko wiadomością pocieszenia, ale duchowym objawieniem, które pomoże ci dostrzec większy cel twojego życia, boski plan, który jest dla ciebie zapisany, nawet jeśli jeszcze nie widzisz go w pełni. To nie tylko fizyczna przestrzeń, w której mieszkasz, ale duchowy dom, w którym się znajdujesz, wybrany przez Boga z większym celem. Wszystko wokół ciebie, każda ściana, każde okno, każdy przedmiot, jest nasycone energią, boską energią, która odzwierciedla ochronę i boską mądrość. To, co może wydawać się prostą przestrzenią, w rzeczywistości jest duchową świątynią. To dom, w którym wkrótce doświadczysz głębokiej transformacji, ponieważ czeka cię wizyta, która na zawsze zmieni twoje życie. Ten dom, twoje miejsce zamieszkania, jest odbiciem twojej duchowej podróży, pełnej możliwości wzrostu i nauki, a każdy szczegół został zaprojektowany, aby prowadzić cię na twojej drodze. Jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby więcej osób mogło zostać dotkniętych tymi błogosławieństwami. Włącz dzwoneczek, aby otrzymywać boskie przesłania, które mamy przygotowane dla ciebie. Zrób to teraz, ponieważ w ten sposób łączysz się jeszcze mocniej z pozytywną energią tego momentu. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, wybiera odpowiednie momenty i miejsca, aby zrealizować swoje plany. To nie jest przypadek ani zwykła zbieżność. Dom, w którym teraz mieszkasz, został wybrany przez Boga, a każdy aspekt tej przestrzeni ma głębsze znaczenie. Duchowy cel twojego mieszkania wykracza daleko poza materialność. Czy zauważyłeś odczucia, które towarzyszą ci po wejściu do domu? Uczucie pokoju, a może niewytłumaczalny niepokój, to odzwierciedlenie energii, którą wysyłasz lub otrzymujesz. To miejsce, w którym harmonia lub wyzwanie wyraźnie się manifestują, i nie należy tego ignorować. Choć ściany mogą wydawać się stałe i niezmienne, Twój dom jest żywy, pełen duchowej energii, którą Bóg dba i utrzymuje w równowadze, abyś mógł podążać drogą wytyczoną z miłością i celem. Napisz 1212 w komentarzach teraz, aby wzmocnić energię tej wiadomości aniołów w Twoim życiu. Zrób to i pozwól, by ta interakcja wzmocniła duchowe połączenie, które tworzymy razem w tym momencie. Kiedy pewna wyjątkowa kobieta pojawi się w Twoim życiu, coś głęboko transformującego się wydarzy. To nie będzie tylko spotkanie, ale moment o wielkim znaczeniu, zorganizowany przez samego Boga. Jej przybycie może być nieoczekiwane, ale będzie boskie, z misją przyniesienia ostrzeżenia, wiadomości, a może nawet testu wiary, który przygotuje cię do nowego etapu duchowej podróży. Ta kobieta, nieważne kim będzie, reprezentuje boską interwencję, wysłaną z wyraźnym celem dla twojego życia. Będzie to znak, że coś wielkiego zbliża się do ciebie. Ten moment jest starannie przygotowywany przez Boga. Dom, w którym teraz jesteś, jest miejscem konwergencji, przestrzenią, w której duchowe siły łączą się, abyś mógł być gotowy na to, co nadchodzi. To nie jest tylko fizyczna przestrzeń, ale pole wibracyjne nasycone wiadomościami i błogosławieństwami. Ten dom to twoje duchowe oparcie. Dlatego tak ważne jest, abyś traktował go jak sanktuarium, szanował i otworzył serce na to, co ma się wydarzyć. Często nasze domy są postrzegane jako zwykłe schronienia, ale są czymś więcej. Mają moc, by stać się świętymi miejscami uzdrowienia, refleksji i przyjmowania boskich energii. A kiedy ta kobieta przekroczy próg twojego domu, bądź gotów przyjąć, słuchać, uczyć się i rosnąć. To, co przyniesie, będzie duchową kluczem, który otworzy nowe zrozumienie w twoim życiu, nowy cykl miłości i wiary. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać woli Boga i podążać za znakami, które On stawia na twojej drodze. Piękno tego momentu tkwi w jego prostocie. Przyjmując tę osobę, pozwalasz, by boskie stało się namacalnie obecne w twoim życiu. W tym momencie, aby przygotować się na to, co ma nadejść, ważne jest, abyś przygotował się duchowo. Oznacza to połączenie z Bogiem, przygotowanie swojego domu, swojej energii i serca na przyjście tej zmiany. Uczyń swój dom miejscem modlitwy, przyjęcia obecności Bożej. To przygotowanie nie jest tylko fizyczne, ale emocjonalne i duchowe.
Przestrzeń, w której żyjemy, jest odbiciem naszej wewnętrzności, a kiedy nasze serce jest zjednoczone z Boskim, wszystko wokół nas zaczyna się zmieniać. Tworzenie w domu atmosfery harmonii i miłości, która oddycha obecnością Boga, pozwoli Ci otworzyć się na błogosławieństwa, które nadchodzą. Zanim przejdziemy dalej, proszę, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać więcej wiadomości, które przyniosą pokój i duchowe pocieszenie dla Ciebie i Twoich bliskich. Twoja obecność jest niezbędna, aby ta światłość dotarła do większej liczby osób, a błogosławieństwa duchowe mogły być dzielone z innymi. Kiedy Bóg planuje coś tak znaczącego, chce, abyś był gotów przyjąć wszystko, co ma dla Ciebie do zaoferowania. To nie będzie tylko test wiary, ale okazja do duchowego wzrostu, głębszego połączenia z własną boską istotą i zrozumienia, jaki cel Bóg ma dla Ciebie. To moment, w którym rozpoczyna się transformacja. To dom, w którym powinieneś rozkwitać i manifestować światłość Boga. Wizyta tej kobiety może być boskim testem, sprawdzającym Twoją zdolność do działania w wierze, do podjęcia kroku ku nieznanemu, pełnego zaufania do boskiego planu. Może przyniesie słowo mądrości, błogosławieństwo, a może wyzwanie, które pomoże Ci duchowo wzrosnąć. Cokolwiek przyniesie, pamiętaj, że jest częścią większego planu Bożego dla Twojego życia. To moment, aby działać z pewnością siebie, wiarą i mądrością. Patrząc na to doświadczenie, dostrzeżesz, że to, co wydawało się zwykłym spotkaniem, jest w rzeczywistości punktem zwrotnym. Błogosławieństwa Boga zaczynają obficie płynąć w Twoim życiu, a Ty będziesz bardziej gotów je przyjąć. Twój dom, Twój duch i Twoje życie zaczynają się dostosowywać do boskich celów w sposób potężny. Z czasem zrozumiesz, że każdy krok w tej duchowej drodze był zaplanowany dla Twojego dobra i rozwoju. Ta kobieta nie pojawia się tutaj przypadkowo. Jej obecność to znak, że coś wielkiego zbliża się do ciebie. Bóg prowadzi każdy detal, każdy krok, a wszystko, co musisz zrobić, to zaufać Mu. Kluczem do tej transformacji jest Twoja gotowość, aby usłyszeć wiadomość, Twoja zdolność do reagowania z wiarą i otwartością. To moment, by działać z odwagą i iść naprzód, wiedząc, że Bóg jest przy Tobie na każdym kroku.
To czas, by zrobić miejsce dla boskiego działania, dla pracy Boga w Twoim życiu. Przygotuj się na pozytywne zmiany, na przyjście błogosławieństw i nowych możliwości. To moment, który Bóg przygotował dla Ciebie, a Twój dom, teraz bardziej niż kiedykolwiek, jest miejscem, w którym doświadczysz pełni Jego pokoju i światła. Przygotowując się do tej transformacji, pamiętaj, że boskie działa doskonale w każdym aspekcie Twojego życia, a wszystko wydarzy się w odpowiednim czasie. Niech błogosławieństwa Boże będą z Tobą i niech ten film będzie źródłem światła i transformacji w Twoim życiu. Niech nadal rozwijasz się w mądrości, wierze i miłości, a Twój dom niech stanie się odbiciem Bożej obecności w każdym aspekcie Twojego życia. Amen.